Zmiana stron, kochani. Jest zmiana stron, ktoś jest w trudnej sytuacji. Bardzo możliwe, że ktoś się mierzy teraz z trudną karmą i chce to zmienić. Ktoś ma tutaj pewną strategię, ale musi czekać na odpowiedni moment. Możliwe, że jest to w jakiś sposób związane z jakąś, nie wiem, biurokracją, z jakimiś dokumentami, papierami. Ktoś nie osiągnął zamierzonego celu. Komuś się nie udało może rozbić jakiejś miłości. Sprawiedliwość. Możliwe, że ktoś otrzymuje... O, sprawy legalne, kochani, sprawiedliwość. Ktoś otrzymuje coś, co się komuś należy. Życzenie jakiejś kobiety zostaje spełnione. Skorpion. Ktoś chciał źle dla kogoś. Ktoś chciał porażki w czyimś życiu. Ale ta osoba, która miała doświadczyć porażki, doświadcza błogosławieństw, bogactwa. Wszystko jakby układać się zaczyna w życiu tej osoby. Dlatego, że już ktoś nie ma um, dostępu do czegoś, ktoś nie ma z czymś kontaktu, ktoś nie ma jakichś informacji, ktoś nie ma do czegoś, no tak mi się to pokazuje, jakby dostępu, brak dostępu. <laughs> Może ktoś kogoś zablokował, brak dostępu, słyszę cały czas. Dzięki temu ktoś wzrasta, bo ktoś nie ma jakichś informacji. Ktoś wie tylko tyle, co działo się w przeszłości, ale nie to, co dzieje się teraz. Podarunek. Może ktoś chce komuś coś podarować. Miłość, dobre wiadomości. Jest to czyjś plan. Ktoś chce, tak jak mówię, no powrócić do czyjegoś życia, aby mieć informacje, dlatego że nie ma już tych informacji. Może ktoś chce dać komuś coś, podarować komuś coś. Może ktoś czekał, aż będzie miał wystarczająco dużo, aby móc pojawić się z czymś takim ważnym, aby ktoś faktycznie to zaakceptował. Ale to ta osoba z tą rzeczą, <laughs> tak, którą chce tutaj podarować, jest to nie okej. Bardzo możliwe, że ta osoba kłamie, że obiecuje coś czego i nie może dotrzymać tej obietnicy. Jest to ktoś, kto ma jakieś złe plany. Słuchajcie swojej intuicji, kochani. Tak, problemy, być może jakieś sprawy sądowe. Cały czas widzę, jakby to był czyjś plan, ktoś dokładnie wie, co robi, tylko czeka na odpowiedni moment, aby wykorzystać sytuację. Coś, co jest związane z domem, ktoś chce wprowadzić jakąś zmianę do czyjegoś życia, aby osiągnąć rozgłos, wsparcie i sukces. Ta osoba nie cofnie się przed niczym. Jest tu wiele kłamstw. Bardzo możliwe, że ktoś bardzo, bardzo dużo kłamie, aby osiągnąć sukces.